Konnichiwa, konnichiwa, my friend. A dzisiaj wam pokażę, jak profesjonalnie grabić. Grabiamy ze starej nierdzewnej. To jest dokładnie plastik nierdzewny. Posłuchajcie tego. No.
Chińczyk płakał, jak sprzedawał.
No, oczywiście Made in U S A. Made in U S A.
Już, czekaj, wy, wezmę wyżej.
Niestety nie moje rączki kleiły. Pokażę wam dzisiaj, jak się profesjonalnie grabi.
Te grabki sam, same mają grabić. Powiedz, ile kosztowały.
Kosztowały mnie niecałe pięć kartonów i dwie puszki.
A czego te puszki? Pełne, puste?
Puste, a ja włożyć tam kamyka.
Tak, oto jak się grabi w Polsce. Tak, tak pracownik robi, jak mu się płaci za godzinę.
Jeszcze na tym Harry Potter latał. Harry Potter.
O! A dostanę autograf od Harry'ego Pottera na tym. O, a, a, a co tu mamy?
To jest łopata Made in China. Moje rączki kleiły.
Ona tak się nazywa Made in China?
Mhm, patrzcie, można tak robić.
A co to nam daje?
Profesjonalny grafik. To są nasze profesjonalne grabie.
A to co tam to było w końcu?
Nie wiem, wziąłem.
No to ziomeczku, no to zdecyduj się, bo ja nie wiem co.
No miło to Made in China, plastik nierdzewka.
A to jest mi... O, plastik nierdzewka, on jest niezniszczalny, sam Thor testował.
Patrz, tu pisze łaguz.
Czekaj, przybliżę. Łaguz. Łaguz, z łaguzu przyleciało.
Ja ci na chwilę dam guza. Więc profesjonalne grabienie. Kurde, źle to robię, zapominam o tym.
Tak się, tak się w Polsce grabi, jak płacą za godzinę. A pokaż, jak, jakbyś robił, gdybyś na akord, jak najwięcej zrobić. To ci więcej za, najwięcej zapłacą. O, jak ładnie. Uważaj na sprzęt, bo żebyś w niego nie wlazł, bo, bo to jest państwowy. O, o jak ładnie. O, czarodziej jakiś.
Oczywiście moja ręka lata jak łopata.
A to jak łopata, bo to jest ninja. G uczy się. To... <laughs> Dostał rękoszetem i to jest ninja. I żeby on miał ścisły umysł, musi grabić trociny. Po stu godzinach grabieniu trocin dopiero będzie mógł rzucać czarodziejskie zaklęcia. A łopata to jest na początek, a później są grabki z sta... Nie, nie z jakiej stali, z plastiku nierdzewnego. To jakieś tańce są aborygeńskie chyba. A ta łopata to tak leży, nie wiem do czego w sumie jest, ale...
On nam się robi tak. Wiecie, jak sprzątać kupy?
No. O, Ameryka, panie. Co ty tu robisz?
Uczę was grabić.
Właśnie, y, to jest nauka grabienia. No to pokaż, jak to się robi.
Bardzo ładnie. O tak, grab to. Ło, jak idzie, jak burza. Zobaczymy, Kamil sto, dokąd doskoczył.
Nie gadaj o mnie.
O, oczywiście. Przy grabieniu są treningi też, walki. Dl- dlatego, dlatego o, tu takie z trzy metry na dwa zajmuje im zgrabienie do końca swojego życia. Oni to tak grabią, bo w ogóle tego nie zbierają, bo oni walczą z, sami ze sobą. O, wandal jakiś. O, i teraz medytuje.
Turu, turu, turu.
O, i Harry Potter oczywiście się włączył. I Shrek chyba, nie wiem.
Somebody.
No to chyba będziemy Chińczyku kończyli, czy nie wiem, czy Be Beduinie.
Dlatego kółko się jest bliżej do mnie.
Słucham?
Dlatego kółko się jest bliżej.
Aha, y, on jest groźny, więc mówi, żeby się nie zbliżać, bo on jakieś tańce aborygeńskie robi wokół siebie. Zbiera, żeby sobie łoże zrobić i złożyć kokony. Taram, dziękujemy za oglądanie.
Hej!